Niemcy nie mogli przełamać obrony Armii Czerwonej oraz Polskiej Samodzielnej Brygady Pancernej, ale mogli już użyć większych sił, ponieważ siły wzrosły o kilkaset grenadierów i 10 wozów pancernych. Wcześniej rano niemiecka artyleria i moździerze rozpoczęły bardzo ciężki ostrzał, przy którym ruszyły do ataku niemieckie czołgi z piechotą. Ciężka sytuacja wraz z niemieckim atakiem pojawiła się przede wszystkim na Grobli, gdzie walczyły polskie czołgi 116 i 117. I tutaj przede wszystkim czołg o numerze 117 został bardzo szybko trafiony i zniszczony. <clears throat> Tak więc czołg o numerze 117 został trafiony, zaczął się palić. Jednak załoga tym, czym dysponowała na miejscu, ugasiła pożar i zajęła miejsce w czołgu. Ale jednak czołg był poważnie uszkodzony, ponieważ odłamki od niemieckiej miny moździerzowej, czyli dużego pocisku, przebiły zbrojnik i paliwo wylało się z zbiornika i przez to czołg został unieruchomiony. W tej sytuacji Niemcy starają się zniszczyć czołg, a załoga wysyła radiotelegrafistę Antka Munika, żeby znalazł dowódcę kompanii Tufiakowa i zameldował mu, gdzie czołg stoi, jakie ma uszkodzenia i żeby jak najszybciej przysłał ciągnik, albo niech inny czołg wyholuje uszkodzoną maszynę do tyłu, ponieważ 116 stała się już tylko stalowym, nieruchomym bunkrem. Jednocześnie dalej trwa niemieckie natarcie. Armia Czerwona broniąca przyczółka poniosła od tych ataków poważne straty. Na całe szczęście atak skierowany z północy na kwadrat leśny 111 załamał się pod kontratakiem grupy szturmowej Smolenki i Padlewskiego. Kapitan Wiktor Tufiakow rzuci swoją kompanię na pomoc obrońcom grobli, prowadząc oprócz swego wodzu czołgi chorążych Ufnala, Reznika i Babuli. Na pewno zniszczyli jeden czołg, zmuszając pozostałe do odwrotu, ponieważ były pozbawione wsparcia piechoty.
Dzięki temu wszystkim niemieckie natarcie na wschodnim skrzydle niemieckiego włamania zamarło. Jednocześnie też batalion zmotoryzowany otrzymał rozkaz o godzinie 7 rozbudować radzieckie jednostki na styku 47. i 35. Dywizji, aby tam być gotowym do odparcia w współdziałaniu z drugim pułkiem czołgów niemieckich kontrataków. Batalion, który miał prawie 700 żołnierzy, uzbrojonych w pistolety maszynowe, karabiny, posiadający 30 parę RKM-ów, kilkanaście ciężkich karabinów maszynowych i kilkanaście rusznic oraz kilka moździerzy. Był w miarę solidnie uzbrojony jak na te realia. Jednocześnie w tym samym czasie Niemcy, starając się zdobyć wygodę i utorować sobie drogę na Przedworzec, Niemcy osłonili włamanie fortyfikacjami. Głównie były to trzy mocne punkty. Folwark w Studziankach, cegielnia, gdzie Niemcy mieli zapewnioną osłonę poprzez wykopy i mury szop i gajówkę Ostrzej. To był trzeci, ostatni punkt oporu. Niemcy powiązali te trzy punkty w jedną całość okopami. I był to już wtedy bardzo trudny punkt oporu do zdobycia. I Niemcy też, kiedy nie udało im się zdobyć szybko Suchej Woli i Basinowa, Niemcy zaczęli przede wszystkim rozbudować swoje okopy. Jednocześnie, kiedy batalion zajął stanowisko, pojawiły się problemy, ponieważ radziecki dowódca na tym odcinku był zdenerwowany, ponieważ batalion nie przejął odcinka obrony o czasie, przejął o 2 godziny za późno, więc oficer był zdenerwowany, radziecki oficer też nie wiedział, co zameldować, jednocześnie też dowódcy batalionu nie było. Zastępował go jego zastępca, który musiał zdecydować za dowódcę batalionu. Jednocześnie też na linię dotarł z powodu trudności oraz ciężkiego ostrzału niemieckiej artylerii oraz bombardowań drugi rzut. Z pierwszego rzutu wyszła na stronę bagna część kompanii Gugnackiego i pluton od kompanii Syrka, czyli razem około setki żołnierzy.
Rusznice i moździerze jeszcze nie dotarły. Także był problem z karabinami maszynowymi, które także się opóźniały. Jednak tutaj zastępca dowódcy batalionu nie mógł odmówić radzieckiemu oficerowi, ponieważ nieprzyjęcie stanowisk zawaliłoby cały atak, który miał ruszyć na prawym skrzydle. W tej sytuacji zastępca dowódcy batalionu postanowił przede wszystkim przejąć stanowiska po Armii Czerwonej i bronić się na tym odcinku tym, co już ma, i wysyła też gońców, aby pozbierali wszystko, co zostało w tyłach i nie doszło na czas na pierwszą linię. Jeszcze przed rozpoczęciem natarcia batalion zmotoryzowany podnosił poważne straty. Przede wszystkim bomby i niemieckie posiłki zabiły trochę żołnierzy, innych raniły, a dowódca batalionu, podpułkownik Kułakowski, został ranny, co ostatecznie sprawiło, że kompania musiała... <clears throat> Ostatecznie to sprawiło, że batalion ruszał do ataku w niepełnym składzie. Kompania rusznic przeciwpancernych została zaskoczona na otwartym polu przez niemiecki ostrzał. Zostali zbombardowani przez niemieckie samoloty, zanim znaleźli schronienie. Został zabity kapral Stadnicki, a Ludwik Swerda ranny. W tej sytuacji przez mokry las posuwał się już przyczepiony batalion i batalion docierał na pierwszą linię. Batalion docierał na pierwszą linię poważnie rozproszony, co wpłynęło na całą akcję, ponieważ było to poważne opóźnienie, którego nie dało się nadrobić. Jednocześnie w tym samym czasie drugi pułk odpierał niemieckie natarcia i także przede wszystkim ostrzeliwał niemieckie stanowiska i samoloty niemieckie, które zakłócały spokój w brygadzie. Udało się też nawiązać łączność radiową ze sztabem brygady. Tutaj wszystkim trzecia kompania znajdująca się w Pasinowie, znajdująca się pod osłoną batalionu z 142 Pułku Gwardii, czuła się całkiem pewnie. Później, kiedy radiostacje nawiązała łączność, a telefoniści podciągnęli kabel do batalionu zmotoryzowanej piechoty, zastępca dowódcy batalionu kapitan Kulik był zmartwiony bardzo w tym. <clears throat> Wreszcie w słuchawce kapitan Kulik usłyszał głos Mierzycana. Meldujcie o zajęciu stanowisk. Obywatelu 12, odpowiedział. Narew zajmuje wyznaczone w rozkazie. Cała narew, przerwał mu generał, prawie cała reszta podciąga. Na to generał odpowiedział, nie kręćcie do cholery, zajmujcie stanowiska czy nie. Szczegóły mnie nie interesują, ja mam meldować do góry. Narew zajmuje stanowiska, obywatel 12. I rozmowa na tym się urwała. Jednak to nie była prawda, ponieważ w samej trzeciej kompanii w okopach było jeszcze około półtora plutonu. Z bagien wyszły dopiero dwa pierwsze moździerze, trochę rusznic przeciwpancernych i kilka karabinów maszynowych Maksym. W tym samym czasie właśnie generał Głazunow, dowódca jednej z radzieckich jednostek na przyczółku, kazał zawiadomić generała Mierzycana, że czeka na jego meldunek o wyjściu całego batalionu na nowe stanowiska. Przede wszystkim tutaj batalion miał wziąć udział w ataku Armii Czerwonej, który miał na celu wydarcie Niemcom ich głównej arterii komunikacyjnej oraz także będzie polegał na zniszczeniu rdzenia niemieckiej obrony na zachodniej krawędzi włamania i zepchnięcia Niemców do lasu, gdzie Niemcy będą już mieli przeciwko sobie gwardzistów, którzy zmuszą ich do zwrotu na zachód i ponikania ataków na Przedworzyce. Później rozpoczął się atak Armii Czerwonej na Studzianki. Ruszył do natarcia 137 Pułk Piechoty Gwardii. Tutaj Armia Czerwona złamała częściowo niemiecki opór. Natomiast z zachodu ruszył przetrzebiony setny pułk. I Niemcy tutaj stawili bardzo ciężki opór. I tutaj obie strony toczyły zacięte walki o każdy punkt oporu. I Armia Czerwona ponosiła ogromne straty w tych walkach. Armia Czerwona zdobyła okopy przed wioską, doszła do folwarku, gdzie doszło do ciężkiej walki z ukrytymi w budynkach niemieckimi karabinami maszynowymi i czołgami i Ferdynandami, czyli niszczycielami czołgów. Zdobyto w Studziankach skrzyżowanie dróg i Armia Czerwona starała się nacierać dalej, żeby złamać niemiecki opór.
Jednocześnie też czołgi drugiego pułku z samodzielnej brygady pancernej wsparły natarcie, ostrzelując z ukrytych stanowisk niezdobytą jeszcze część Studzianek. Niemcy byli zaskoczeni, jednak szybko otrząsnęli się po godzinie z szoku. Niemiecka załoga folwarku walczyła bardzo twardo. I także część niemieckich czołgów i grenadierzy przyjęli okrężną obronę w Studzienkach. Natomiast cztery czołgi, które jeszcze nie zostały zniszczone z trzeciej kompanii pierwszego pułku i które dotychczas pilnowały stanowiska dowodzenia 35. Dywizji, otrzymały od generała Kaługina rozkaz wzięcia razem z desantem strzelców setnego pułku udziału w uderzeniu na grupę okrążoną do Ślęgi, zniszczyć ją, a potem wspierać atak na folwark Studzianki. Ale sytuacja szybko się zmieniała. Niemcy znowu zaczęli działać szybko i energicznie. Niemcy tutaj wysłali samoloty, które zaczęły przede wszystkim bombardować piechotę radziecką w zdobytej przez nią cegielni i zniszczonych Studziankach. Jednocześnie też artyleria niemiecka ostrzelała linię okopów Armii Czerwonej. Jednocześnie też niemieckie czołgi uderzyły na odsłonięte pozycje oddziałów Armii Czerwonej. Ponieważ utrata przez Niemców drogi z Grabnowoli na północ, utrata Studzianek i cegielni przekreślała niemieckie sukcesy i całkowicie likwidowała część niemieckiego włamania. Przez to Niemcy musieliby zrezygnować z możliwości uderzenia na szosę łączącą Ryczywół z Magnuszewem. Tutaj Niemcy chcieli i musieli grać wa-bank. Niemcy tutaj przystąpili do gwałtownego kontrataku przy wsparciu dział i przy wsparciu czołgów ciężkich. I tutaj wszystkim niemiecka grupa bojowa Przy wsparciu niemieckich wozów oraz samochodów pancernych i czołgów wdarła się do Studzianek, zdobyła skrzyżowanie dróg oraz także uderzyła na szturmujący folwark drugi batalion 137 Pułku. I tutaj od tej pory trwa zacięta walka o każdy metr. I tutaj obie strony kontratakowały i nawzajem się atakowały, strzeliwały, starając się za wszelką cenę w zmiennym położeniu uzyskać przewagę i zwyciężyć. I tutaj przy salwie niemieckich Nebelwerferów oraz dzięki atakowi niemieckich Tygrysów i Ferdynandów <clears throat> bardzo przetrzebiony już 137 Pułk został odrzucony ze Studzianek. W tym samym czasie polski batalion zmotoryzowany jeszcze nie dołączył w całości. Jeszcze część kompanii była niekompletna. I w tej sytuacji przy bardzo ciężkim niemieckim ataku polski batalion zmotoryzowany ogniem karabinów maszynowych częściowo zatrzymał oraz osłabił niemieckie natarcie.